Bank Gospodarstwa Krajowego ogłosił drugą edycję naboru wniosków w ramach programu Kredyt Ekologiczny. Na wsparcie przedsiębiorców przeznaczono 660 milionów złotych. Wnioski można składać do 25 lipca. O dofinansowanie mogą ubiegać się małe, średnie przedsiębiorstwa, jak również small mid cap i mid cap, czyli przedsiębiorstwa do 3000 pracowników. Należy pamiętać, że oceniając status przedsiębiorstwa bierzemy pod uwagę również powiązania kapitałowe i osobowe. Dofinansowanie przeznaczone jest na wsparcie inwestycji, tak zwanych zielonych inwestycji, czyli związanych m.in. z termomodernizacją, z wymianą linii produkcyjnych, z nabyciem odnawialnych źródeł energii. Efektem takiej inwestycji powinno być zwiększenie efektywności energetycznej w danym obszarze objętym inwestycją o minimum 30%. Realizacja projektu powinna zostać poprzedzona audytem energetycznym, z którego wynikać będzie niezbędny zakres inwestycji istotny dla osiągnięcia założonych celów. Warunkiem ubiegania się o wsparcie jest uzyskanie promesy kredytu ekologicznego z banku komercyjnego, który będzie przeznaczony na realizację takiej inwestycji. Następnie w przypadku uzyskania pozytywnej decyzji ze strony Banku Gospodarstwa Krajowego dotacja częściowo spłaci zaciągnięty kredyt w banku komercyjnym. Dofinansowanie zależy od wielkości przedsiębiorstwa, od typu inwestycji, jak również od rodzaju pomocy, pomoc regionalna versus pomoc horyzontalna i może wynieść od 25 do nawet 70% wartości kosztów kwalifikowanych. Wśród kosztów kwalifikowanych można wymienić przede wszystkim nabycie robót i materiałów budowlanych, nabycie środków trwałych, czy też nabycie wartości niematerialnych i prawnych, które są niezbędne do osiągnięcia efektu ekologicznego. Jeżeli bylibyście Państwo zainteresowani uzyskaniem większej ilości informacji na temat tego instrumentu i przygotowaniem aplikacji, zapraszamy do kontaktu. Dziękuję.